piętnaście minut zostało nam jeszcze do godziny dwunastej. Wracamy do naszej rozmowy, no i porozmawiamy teraz o tym, w jaki sposób możemy uratować tę ustawę pięćset plus.
Według nas e, niesprawiedliwym byłoby, gdyby ucierpiały, a ucierpiałyby tak naprawdę dzieci, dla których przeznaczone są te środki. Jeżeli te środki zostałyby zajęte przez egzekucję komorniczą, bądź też zablokowane na jakiś czas, prawda? Bo no, oczywiście nie mówimy tutaj, że one zostaną na zawsze zajęte um, i, i nie będą zwolnione, ale będą zablokowane.
Ale osoby, które tak, mają potrzebę, są w takiej, a nie innej sytuacji kryzysowej, no to te pięćset złotych jest potrzebne.
Jest potrzebne, jest potrzebne tych dzieci, dlatego po pierwsze nie byłoby to zgodne i, i słuszne i, i sprawiedliwe, gdyby tak się stało. Takie zabezpieczenie, takie rozwiązanie, które my proponujemy, stanowiłoby właśnie taki swoisty bufor oraz jednak naszym zdaniem podnosiłoby ten taki prestiż opieki państwa nad, nad, nad tymi osobami, które potrzebują. Nad, dlatego też ten program jest dedykowany po to, że zgodnie z założeniami rządowymi, zgodnie z tym, co mówi pani premier, że dzieci są inwestycją, więc a to jest absolutnie prawda, absolutnie należy się z tym zgodzić. Jest to budowanie również zaufania do obywateli. Dlatego też nasze propozycje nie są tylko tak propozycjami rzuconymi w przestrzeń. Wczoraj miała miejsce rozmowa właśnie z panem dyrektorem Olgierdem Podgórskim, dyrektorem Departamentu do Spraw Legislacji, który zajmował się i bezpośrednio był odpowiedzialny za ten projekt. Nasze propozycje zostały złożone na jego ręce. Projekt spotyka się i te propozycje z entuzjazmem. Również została złożona taka deklaracja, że wszystkie działania, które są i mają na celu pomoc, które które zmierzają do tego, żeby pomóc w tych, jak, naj, jak najbardziej zapełnieniu tych świadczeń, pomóc dzieciom, czy pomóc tej polityce właśnie rodzinnej, jak najbardziej będą brane pod uwagę, ponieważ to jest dobro wspólne, wszystkim na tym zależy. Nam również zależy na tym i te problemy pojawiły się z naszej praktyki, dlatego też zwróciliśmy na to uwagę, że w praktyce zapisy ogólne zebrane w kodeksie postępowania cywilnego nie są na tyle skuteczne, żeby faktycznie zabezpieczyć realnie wolność tej kwoty od egzekucji, czy to komorniczej, czy też administracyjnej. Dlatego też wydaje nam się, że jest dobry czas, żeby wprowadzać takie zmiany, ponieważ projekt co prawda jest już przygotowany i został skierowany do pierwszego czytania, natomiast jest to absolutnie dobry moment na zgłaszanie poprawek, zarówno autopoprawek rządu, jak również może też, jeżeli posłowie będą zainteresowani, przychylą się, do czego apelujemy.
Można jeszcze poprawki wnosić.
Te sytuacje, jak widać, są coraz bardziej poważne, zwłaszcza sytuacje egzekucji komorniczych. Alarmuje o tym również w tym momencie Ministerstwo Sprawiedliwości. Wiceminister Patryk Jaki podejmuje stanowcze działania, co jest bardzo słuszne, bardzo pożądane. Miejmy nadzieję, że będzie to miało swój efekt również co do tej ustawy, ponieważ zmiana jest niewielka, a tak jak mówimy, bardzo nam zależy na tym, żeby podnosić standardy i jakość w zabezpieczaniu tych świadczeń. Jest to możliwe, dlatego też to nie są To nie są propozycje nierealne, to są propozycje, które spotykają się już, mimo że to tak w krótkim czasie zostały przez nas wczoraj, dzisiaj te projekty opracowywane, zgłoszone, jest nadany bieg tej sprawie, dlatego też liczymy na przychylność, jesteśmy tutaj otwarci ze swojej strony na wszelką współpracę, na wszelką pomoc, na wszelkie sugestie. Chętnie będziemy o, tej, o tym mówić szerzej, dlatego też to się pojawiło przede wszystkim z potrzeby skutecznego zabezpieczenia środków, które są skierowane dla, na pomoc przede wszystkim dzieciom i rodzinom, dlatego też to jest inwestycja w przyszłość, to jest inwestycja w dzieci i nie można tego zostawić samemu sobie, ponieważ skoro przepisy obowiązujące nie do końca są w stanie zapewnić skutecznej realizacji i braku egzekucji tych środków, dlatego też trzeba się pokusić o zmiany, trzeba próbować zmieniać, a być może będzie to taka propozycja dobrym akceptem i dobrym pomysłem na przyszłość do zastosowania na przykład dla innych środków socjalnych skierowanych do innych osób właśnie w ten sposób, że zostaną stworzone specjalne konta, tak jak wspominaliśmy, które, na które samorządy będą wpłacały te pieniądze.
Mhm.
Uprawnieni do wypłaty tych świadczeń będą mogli jedynie podjąć te pieniądze z konta bankowego, dlatego też tak jak mówimy, no, te konta będą też tak, takim gwarantem tego, że co miesiąc będą mogły wpływać sobie te pieniądze, prawda? Jeżeli się zgromadzą, załóżmy przez dwa trzy miesiące, będzie to już większa suma, więc tu też zależy na tej gwarancji, żeby to wszystko miało obrót w rynku krajowym, żeby nie wspierać kapitału zagranicznego, przez to, że banki będą nam oferować jakieś różne super oferty. Nie. To zależy przede wszystkim nam na tym, żeby zagwarantować pewność i stabilność tego, że te środki nie będą podlegały egzekucji, nie będą podlegały egzekucji dlatego, że będzie taki zapis bezpośrednio w ustawie właśnie tej o świadczeniach wychowawczych i bank nie będzie się bał tutaj reakcji organu egzekucyjnego, ani reakcji wierzyciela, że zostanie pociągnięty do odpowiedzialności odszkodowawczej za to, że nie zostały przekazane takie środki, które są zgromadzone na koncie dłużnika. No i uważamy, że jest to propozycja racjonalna, możliwa do przeprowadzenia i taka, która gwarantuje stabilność dla rodzin.
Mhm. Tak na zakończenie w takim razie. Pierwsze rozmowy już się odbyły, z pozytywnym raczej skutkiem. Natomiast kiedy realnie moglibyśmy się spodziewać wprowadzenia czegoś takiego?
Rozmowy się odbyły, rozmowy trwały od początku tego tygodnia. Sprawa jest w toku, bieg jest sprawie nadany. Jesteśmy w stałym kontakcie tutaj z ministerstwem, jak również z Departamentem Legislacyjnym. Projekt i pomysł został przyjęty z entuzjazmem, dlatego też nie będziemy tutaj już mówić o dalszych w tym momencie szczegółach.
Mhm.
Czekamy również na decyzję i tak jak mówię, udzielamy swojej pomocy chętnie w tym wszystkim, dlatego też zachęcam również do zapoznania się szerzej z tym artykułem, który również jest umieszczony na naszym fanpage'u. Szerzej, jeżeli Państwo będą chcieli się właśnie zapoznać konkretnie, jaki to jest projekt, tak jak mówimy, są to zmiany proste, które są realne do wprowadzenia i takie, które pozwalają faktycznie zabezpieczyć interesy, dlatego żeby działajmy, działajmy, nie bądźmy obojętni na to, co jest, dlatego e, widzimy problem, więc pr- proponujemy i reagujemy.
Mhm. My w takim razie za dzisiejsze spotkanie już dziękujemy. Ja przypomnę, z nami w studiu pani Anna Stankiewicz-Malec, szef działu prawnego Anuluj Dług. No i będziemy na bieżąco tą sprawę monitorować.
Zgadza się, także zapraszam serdecznie do kontaktu i do usłyszenia.
Do usłyszenia za tydzień.